O ten drugi wątek chciałem zaczepić. Nawiązując do samego początku naszej też rozmowy, do tych standardów de facto, które Państwo organizacyjnie staraliście się wypracować. Same zaprojektuj i buduj to jest olbrzymia bolączka ofertowania, realnej wyceny, bo mówimy o tak długim horyzoncie czasowym, że wiele może się zmienić, co wykrzaczyć może budżet projektu. Jeżeli wchodzimy w EPC, czyli de facto no oddaj nam ten gotowy produkt, a jeszcze może dołożymy nawet do tego jakiś tam twój udział w eksploatacji, no to już w ogóle mówimy o horyzoncie czasowym bardzo długim. Dzieci zdąży się w tym czasie posłać do szkoły i trochę odchować, zanim od podpisania umowy osiągniemy ten etap eksploatacji obiektu. Czy w obecnych realiach, powiedzmy, no, uwzględniając Państwa tą matrycę ryzyk, którą przygotowaliście, czy przewiduje Pan, że wykonawcy w tym standardzie są w stanie realnie wyceniać te projekty? Czy da się to zrobić, czy wymaga dalszej pracy tak naprawdę ten rozkład ryzyk, żeby można było składać sensowne oferty na takie inwestycje?
Znaczy wie pan co, to jest dobre pytanie, dziękuję za to pytanie, bo to jest pytanie, które trafia w sedno problemów wykonawców, bo jeżeli dzisiaj na projekcie energetycznym, takim średnim czy dużym, mamy przygotować dobrze wycenę, to my musimy zaangażować projektanta, albo mieć projektantów na własnych zasobach, albo zaangażować doświadczone biuro projektowe. W związku z tym przygotowanie takiej inwestycji to jest od kilkuset tysięcy złotych do kilku milionów czasami. I te koszty trzeba ponieść. I teraz jeżeli zamawiający z jakichś powodów dojdzie do wniosku, że nie realizuje inwestycji, albo często też się tak zdarzało, przewiduje nieodpowiedni budżet na tą inwestycję, nie uwzględniając realiów rynkowych, to powoduje, że naraża wykonawców na straty. W związku z tym wykonawcy w takie projekty nie wchodzą. Ale idąc dalej, dobrze przygotowany zespół jest w stanie dobrze oszacować całą inwestycję i przygotować dobrą ofertę dla zamawiających. Ale tutaj o tym mówiliśmy podczas prac Komitetu Energii nad Kodeksem Dobrych Praktyk, ten dialog techniczny. Bo ten dialog techniczny powoduje, że obie strony mają szansę przygotować po pierwsze specyfikację istotnych warunków zamówienia w odpowiedni sposób, dobrać odpowiednią technologię, często czas. Mam taki przykład dzisiaj projektu, gdzie zamawiający daje dwukrotnie krótszy czas niż możliwości wykonania tej inwestycji. Ja się spotykam z tym klientem, tłumaczę temu klientowi, że to jest za krótki czas. Klient mnie rozumie, ale potwierdza czas, który dał w kontrakcie. No to no musi być wzajemne zrozumienie, że wspólnie odpowiadamy za realizację tej inwestycji potem finalnie. I jeżeli chcemy mieć wykonawców rzetelnych, to musimy dać odpowiednie ramy. Często jest też tak, może ostatnią rzecz, często jest tak, że zamawiający bardzo długi czas przygotowuje inwestycje. I ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest prosto przygotować pewien plan inwestycyjny, czy też konkretną inwestycję, bo to zabiera dużo czasu. Natomiast jest często tak, że ten proces jest rozciągnięty w czasie, a potem bardzo krótki czas na realizację konkretnej inwestycji, albo tu już się kończą deregulacje. A tu już potrzebuję mieć nowe źródło ciepła dla miasta, albo potrzebuję mieć nowy aset energetyczny w podstawie, czy też jako blok szczytowo-rezerwowy. Ale to tak nie działa. To tak nie działa. I tutaj musi być to zrozumienie wzajemne, że działamy wspólnie. Działamy wspólnie. Natomiast kończąc wątek, jest kilka podmiotów na rynku budowlanym w Polsce, którzy rzetelnie umieją przygotować dużą inwestycję energetyczną. W 100% nie jest to coś, co jest niemożliwe do zrobienia w tych realiach, które mamy, natomiast ważne, żeby ten dialog pomiędzy wykonawcami a zamawiającymi był prowadzony i to zrozumienie było. Ja powiem taki przykład znowu, bardzo ważny, inspirujący też całą branżę energetyczną, myślę, do pewnych działań. W branży drogowej firmy wykonawcze usiadły z ministerstwem zamawiającymi i opracowały nowy koszyk waloryzacyjny. Dzisiaj nowy kap waloryzacyjny. Jak była pandemia, były narady tygodniowe. Co tydzień była narada z ministrem w pewnym momencie, dyskusje, jak realizować te inwestycje tak zwane krytyczne, bo infrastruktura drogowa też jest czasami elementem bardzo istotnym dla naszego kraju podczas pandemii. W branży energetycznej ja takiego działania na dzisiaj nie widzę, a myślę, że byłoby wskazane, żeby takie działania były, że takim dobrym przykładem jest, i to może być bardzo ciekawy element do przemyśleń dla niektórych zamawiających, to był Baltic Pipe. Dlaczego ten projekt się udał? Dlatego, że był właśnie ta współpraca podobna jak w branży drogowej.
Na bieżąca analiza, gdzie jesteśmy, na bieżące reagowanie na problemy i rozwiązywanie tych problemów. Nie może być tak, że dzisiaj mamy w Polsce na przykład inflację 20%, a zamawiający oczekuje projektu bez waloryzacji. A często tak się zdarza. No to żaden rozsądny wykonawca nie złoży takiej oferty, albo złoży i doliczy odpowiedni poziom ryzyka, co nie często jest tak, że nie mieścimy się potem w budżecie. A jeszcze jedną rzecz powiem. Mamy serwis. Serwis często instalacji energetycznej to jest 10 lat. I teraz zawiązuję kontrakt, czy zawieram kontrakt na 10 lat bez możliwości waloryzacji. No to nikt się na to nie zdecyduje. Nikt się na to nie zdecyduje, no bo czym ograniczona ilość wykonawców się zdecyduje, więc nad tym trzeba popracować. Natomiast w 100% potwierdzam jedną rzecz. Jest kilku wykonawców przynajmniej w tym kraju, którzy umieją policzyć, przygotować dużą inwestycję energetyczną. Tylko trzeba dać im szansę.